Cześć, hej, siemanko mobilki, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Marszałek. W dzisiejszym spotkaniu pokażę wam, jak pobrać i zainstalować ProMods na wersję jeden trzydzieści sześć Euro Truck Simulator. Także zaczynamy sobie od y, odpalenia przeglądarki i wejścia na tą stronę promods kropka net. Jeśli będziecie odbierać tą stronę y, pierwszy raz, to będziecie musieli założyć sobie konto i się na nie zalogować, ponieważ bez tego nie, nie uzyskacie dostępu do zakładki Download. Także jeśli już jesteście zarejestrowani i macie zalogowane to konto, no to po prostu klikamy sobie Download i przechodzimy przez taki mikroproces instalacji. Wiadomo, wybieramy język polski. I teraz bardzo ważna sprawa, musimy wygenerować plik def. Tutaj są takie różne pomniejsze ustawienia, ja osobiście tego nie zmieniam. Aczkolwiek są dwa ptaszki, w których musicie już coś pozmieniać. Jeżeli chcecie używać rusmapy, musicie zaznaczyć sobie ten ptaszek tutaj. Ja nie używam rusmapy, więc go nie zaznaczam. No ale wy jak będziecie mieć rusmapę, no to będziecie musieli mieć to zaznaczone tak, żeby wam to wszystko banglało. No i ja używam jeszcze D L C Special Transport, także tutaj sobie zaznaczam to. I generuję sobie plik def. No i plik się pobiera, on jest bardzo malutki, także on się pobiera sekundę. No jak już wygenerowaliście sobie ten plik def, no to po prostu zamykacie sobie to okno i wracacie tutaj. Przechodzimy do kroku drugiego i pobieramy sobie albo cały mod w jednym archiwum, no albo w partach. No żeby pobrać, wiadomo, całe archiwum, no to musimy zapłacić jedno euro, myślę, że to nie jest dużo. Także... No ale jeśli nie macie pieniędzy, bo nie macie konta w banku czy coś, no to pobieracie sobie archiwum w partach. Połączenie tych partów jest naprawdę bardzo łatwe. Ja wam to pokażę na sucho, bo ja mam to w jednym archiwum. Także jak już sobie to pobierzemy, to przechodzimy do kroku trzeciego. No i teraz y, już jest tutaj instrukcja po prostu jak ten, jak to wszystko tutaj skonfigurować. Ja wam to zaraz pokażę na żywym organizmie, także jak już mamy wszystkie pliki pobrane, to możemy sobie wyjść z przeglądarki i wchodzimy sobie do naszego działu Download. Teraz proponowałbym założyć sobie folder na pulpicie. Nazwijmy go sobie na przykład ProMods. I w tym momencie po kolei wchodzimy sobie w te wszystkie pliki. Oprócz tego pliku definicji, bo on jest już w formacie kropka S C S. Także wszystkie pliki S C S to już są pliki wynikowe, które instalujecie do gry.
Także zaczynamy sobie od definicji. No i teraz odpalamy sobie po kolei ProMods. Rozpakowujemy to wszystko. Przeciągamy do folderu ProMods. No i czekamy, aż to się wszystko przekopiuje. A ja wam w międzyczasie pokażę, jak y, połączyć party ze sobą. Otóż klikacie sobie na klikacie sobie na jakiegoś y, parta. Znaczy zaznaczacie te wszystkie siedem partów. Klikacie prawym przyciskiem myszy, siedem zip i dodajecie do nowego archiwum. Znaczy nie, przepraszam. Wypakowujecie pliki do innego folderu i wtedy to już się wszystko skompresuje, a razem i połączy. Także tak to będzie działać. Także to nie jest nic trudnego. Wystarczy po prostu zaznaczyć siedem partów, wejść w opcję siedem zipa, wypakować pliki i to wszystko do jednego folderu. I wtedy po prostu w jednym folderze powinniście mieć wynikowo coś takiego jak tutaj. Także czekamy sobie jeszcze. Jeszcze dodatkowo mamy taką wtyczkę z trailerami, znaczy z naczepami. Także je też sobie kopiujemy tutaj i przenosimy. Ale nie możemy przenosić kilku rzeczy naraz, także zobaczymy się, jak już to wszystko mi się tutaj przekopiuje. Teraz mi się tutaj wszystko przekopiowało. I mamy teraz folder z samymi plikami kropka S C S. Czyli jeśli mamy już pliki kropka S C S, no to po prostu wchodzimy sobie teraz w moje dokumenty, w Euro Truck Simulator dwa, mod. Ja tutaj akurat tego ProModsa już mam, ale po prostu jedyne co robicie, to po prostu zaznaczacie sobie te wszystkie pliki kropka S C S, które sobie wypakowaliście na pulpit. No i po prostu przeciągacie je sobie tutaj do folderu mod, czekacie, aż się to przekopiuje, czy przeniesie. No jak już macie te wszystkie pliki tutaj w folderze kropka mod, to możecie po prostu już odpalać E T S a. Ja to będę robić przez Trucksbooka. Także tutaj wchodzimy sobie uruchom E T S. No i czekamy sobie, aż się to wszystko włączy. I teraz pokażę Wam, jaka jest kolejność ładowania. Wybieramy sobie profil, na którym chcemy sobie to zainstalować. Także klikamy sobie tutaj, zarządzaj modyfikacjami. I po prostu te wszystkie rzeczy od ProModsa ładujemy sobie po prostu tutaj. Ja tu mam jeszcze jakieś mody z workshopu, aczkolwiek nie zwracajcie na to uwagi. Nas interesują tylko te pliki z ProModsa.
Także zaczynamy sobie najpierw od załadowania tego wszystkiego. Na razie kolejność nie ma znaczenia, później sobie dopiero będziemy to przestawiać. Także najpierw wrzucacie wszystkie pliki z ProModsa do aktywnych modyfikacji, no i później dopiero będziemy się tym bawić. Jakby co, to jeszcze kolejność macie na stronie ProMods, także to nie powinno być nic trudnego, żeby sobie to ustawić. Także tak, zaczynamy sobie od samych plików podstawki ProModsa, czyli tutaj te z czarnym tłem. Je przerzucamy na sam dół. Także tutaj po kolei przerzucamy wszystko w dół, tak żeby mieć to wszystko posegregowane. Ups. Także tak, zaczynacie sobie od folderu media, który jest na samym dole. Później folder assets. Potem folder models trzy, models dwa, models jeden, map i definition. Teraz wchodzimy sobie wyżej tutaj do tych modyfikacji, do tych wtyczek i bierzemy sobie wtyczkę Middle East. I teraz bierzemy sobie Def and Map Package i wrzucamy sobie to, to tutaj. Pod to wrzucamy jeszcze assety. Także mamy taką kolejność: Def and Map, Assets, Definition, Map, Model jeden, Model dwa, Model trzy, Package, wróć Package, Assets i Media. No i teraz mamy wtyczkę z naczepami. Tu już jest nieco bardziej skomplikowane to, ponieważ mamy dwie wersje tych naczep. Czyli naczepy podstawowe i naczepy, które się podmieniają. Także zaczynamy sobie od wybrania tego, czy chcemy mieć naczepy podmienione, czyli z gry, czy chcemy mieć naczepy standalone. Ja chcę mieć naczepy podmienione, także wybieram sobie tylko i wyłącznie naczepy replacement. Także wywalamy sobie wszystkie naczepy, które są standalone. Standalone Trailer Definition wywalamy. Replacement Trailer zostawiamy. Main Trailer zostawiamy. Company Definition zostawiamy. I Trailer and Company Pack również zostawiamy. I teraz ładujemy to w takiej kolejności.
Main, później Trailer Package, później Company Definition, nie, przepraszam, Company Package, a potem Company Definition i na początek na samą górę mod managera Replacement Trailer Definition. No i zatwierdzamy sobie zmiany i ładujemy. Także zawsze jak przechodzicie z oryginalnej mapy do ProMods, zawsze to trochę trwa i w drugą stronę tak samo. Także trochę to zawsze przechodzenie między tymi modami trwa. Że już jesteśmy, już się załadowało. Zawsze was przerzuci do waszego początkowego garażu, jak będziecie instalować ProMods, także zawsze pojawi wam się ten komunikat przy instalacji. Jak już będziecie wracać do gry z zainstalowanym ProModsem, no to już was nie będzie przerzucać, to jest oczywiste. Także klikamy OK i sprawdzamy sobie, jak wygląda nasza mapka. Jak widzicie, wszystko tutaj jest naprawdę mocno rozbudowane. Tutaj mamy jeszcze ten dodatek Bliskiego Wschodu, czyli Irak, Liban, Jerozolim, Jerozolima, no, Izrael, wschodni brzeg, czy zachodni? Zachodni brzeg, Egipt, Cypr i tak dalej. Także teraz zobaczymy sobie, czy nie wywala nic, jeśli wejdziemy sobie do gry. Widzicie, wszystko działa, już jesteśmy w grze. Także instalacja przebiegła pomyślnie. Także w tym poradniku to już byłoby na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za, za oglądanie. Linki wszystkie do modyfikacji znajdziecie w opisie do programu siedem zip również, także do zobaczenia na kolejnych odcinkach i streamach. Dziękuję za oglądanie, cześć.